Widać na przykład dziwną lampę, która niby mogła być na naftę, ale coś tu jednak nie pasuje. W górnej części widać jakby oprawkę z gwintem. Na tych natomiast z osiemset siedemnastego roku po Chrystusie widzimy Królewski Teatr, a w nim żyrandole, które przypominają te obecne. Nie ma raczej możliwości, aby mogły być zasilane naftą. Na tym jeszcze starszym obrazie z siedemset trzydziestego drugiego roku po Chrystusie można dostrzec różne lampy, ewidentnie z żarówkami w środku. Dla porównania tak wyglądała lampa zasilana naftą lub gazem. Od spodu musi mieć miejsce na doprowadzenie paliwa. Idąc jeszcze dalej w przeszłość znajdujemy obraz polowania, na którym widzimy latarkę. Skoro było to polowanie, więc nie mogło być raczej kabli. Czy działała na baterię, czy też opierała się na innej technologii, możemy się domyślać. A wszystko to przed oficjalnym wynalezieniem prądu elektrycznego.